Co kierowniku krzywo, ee, to będzie i tak w zimie, no. Wiaterek nam powiał i troszkę ten solunecek poruszało. Zaraz będziemy murować i he, obsypie się koparecko i będzie żyleta. He, kto to będzie widział, trofko się obsieje i pewnie kupią. Ale gorszy problem, bo pustaczków nam na składach brakło tu, no. Ale dzwoniłem, bo mam wtykę, wiesz co, kierowniku? He, takie źródełko chłopaki tam mają, no. Przywiezą porządny pustak, he. Nie to co nasze, szlak trafi. No ale musimy torami pociągiem to to przywieźć, bo paliwo drogie, a skurwysyn nie opłaciłoby nam się, no. Jeszcze się kurwa tory rozjebały. Chłopaki muszą tam spinają, wysłałem ich. Pospinają i zaraz tyrknę telefonem, he, telefon mam porządny, przedzwonię, un roz dwa dzwoni, zaraz będą wieźli, będziemy murować, he. Tu chłopaki rozgrzewają betoniarkę, będzie szło jak nie wiem. No, jutro będzie spodnie już wymurowane. No pewnie. Czekaj, przejdę tam i pogónię, żeby to pospinali te tory i dzwonię tym moim telefonem. Dawaj chłopaki roz dwa, spinaj tato. Dam wam za to po bananie, bo kierownik na mnie już bucy już chce murować, no, a tamten zaraz będzie jechał.